Mocno ograniczone wydatki na działania promocyjne, szukanie oszczędności, nieuwzględnione mniejsze jednoroczne inwestycje na terenie miasta oraz zrezygnowanie z finansowania inicjatyw, które miały zostać zrealizowane w ramach budżetu obywatelskiego. Tak można w wielkim skrócie podsumować uchwalony dziś budżet Sandomierza. Jak podkreśla większość radnych, ten budżet nie jest zadowalający. Dużym rozczarowaniem tegorocznego budżetu jest brak środków na realizację budżetu obywatelskiego. Piotr Chojnacki, wiceprzewodniczący Rady Miasta, który propagował wśród sandomierzan wnioskowanie o małe inicjatywy lokalne do zrealizowania, również nie kryje swojego zdziwienia. Tym bardziej, że początkowo wnioski wybrane w 2020 roku z powodu pandemii zostały przesunięte do realizacji na 2021 rok. Jednak ostatecznie miejsca w budżecie nie znalazło się na tyle, aby je uwzględnić.
Też się dziwię, że nie znalazło to zadanie jakby uznania w oczach burmistrza przy przygotowaniu projektu, dlatego że to burmistrz jakby był orędownikiem budżetu obywatelskiego. Cieszyłem się z tego ogromnie, bo też jestem zwolennikiem budżetów obywatelskich, bo to mieszkańcy podejmują decyzje o losach i wyglądzie miasta. Pamiętam, jak namawiał mieszkańców do tego, żeby takie wnioski składali. Rozumiem, w 2020 COVID, no mniejsze dochody, burmistrz wysłał do wszystkich autorów pismo, że no zadania będą zrealizowane w 2021 roku. No i ze zdziwieniem tych zadań w budżecie nie ma. A ludzie czekają na zadania i tak naprawdę no, ja jestem najbliżej. Pytają mnie, no kiedy to zadanie, kiedy ruszy budowa placu zabaw, kiedy zostają stroje zakupione dla grupy dzieci, co tańczą w szkole. No i cóż, no mówię, pytajcie burmistrza, bo tak naprawdę tego zadania w budżecie nie ma i no będzie ciężko, żeby takie zadanie, żeby znaleźć pieniądze na te zadania.
Piotr Chojnacki odniósł się w swoim komentarzu również do całego budżetu gminy Sandomierz. Wiceprzewodniczący uważa, że powinien w swojej strukturze uwzględnić wnioski radnych, które stanowią głosy mieszkańców.
Wydaje mi się, że to głównie zła kondycja finansowa i tak naprawdę no okazuje się, że żadne wnioski czy mieszkańców, czy radnych nie znalazły jakby uznania w budżecie, w tym, co pan burmistrz zaprezentował. No, nie jestem z tego zadowolony, ale też pragnę podkreślić, że to nie są moje wnioski, to są wnioski mieszkańców, którzy tego oczekują tak naprawdę i chcieliby, żeby te zadania były zrealizowane. Są to dla niektórych mieszkańców no, najważniejszym jest kawałek chodnika, dla innych kawałek drogi, dla kogoś oświetlenie, a dla innych plac zabaw.
Przypomnijmy, że poniedziałkowe głosowanie nad budżetem miasta zakończyło się udzieleniem 13 głosów za, 5 przeciw, a jedna osoba wstrzymała się od głosu. Dla telewizji STV Katarzyna Kaszluga.